Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku robimy sobie losowy skin Marvela. Zasady są naprawdę proste, od tego, jaki dostaniemy skin, zależy to, jakim możemy grać przedmiotem. Zacznijmy może od początku. Moon Knight oczywiście szare itemy. Zielony Goblin zielone, Mystic niebieskie, Prowler fioletowe oraz złoty Szef Thanos, oczywiście złote i mityczne. Przy okazji w dzisiejszym filmie będziemy też testować nową mychę od Steela, czyli Aeroxa piątkę. Nowe myszki oraz oczywiście eleganckie promocje możecie obczaić w linku w opisie, do którego was serdecznie zapraszam. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzę, zostawcie suba na kanale, żeby być na bieżąco oraz oczywiście niczego nie ominąć. Byłoby mi naprawdę bardzo miło, jak zostawilibyście łapkę w górę pod tym filmem oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, jeśli chcecie mnie wesprzeć, naprawdę wielkie, wielkie dzięki za to. No i co widzowie, ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania odcinka. A więc ja już jestem w busie, no i witam was serdecznie w losowym skinie z Marvela. Ja oczywiście zaraz wyskakuję z busa, słuchajcie, trzy, dwa, jeden, lecimy, patrzymy, jakiego mamy skina, a pierwszy skin to zielony goblin. Oznacza to oczywiście, że gramy zielonymi przedmiotami, jak w sumie sama nazwa skina mówi. Powiem wam, że nie wiem do końca, gdzie mam polecieć, ale polecę na przykład na ten domek, bo jest blisko. O, pierwsza skrzynka, mamy od razu S M G, bardzo mi się to podoba, no nie powiem, że nie. Ej, ale mamy też pierwszego gościa. Ty, panie, co pan robisz? E, e, mordo, co, co, co się dzieje? Powiem tak, niecodzienna sytuacja, ale mamy pierwszego fraga, <laughs> więc pozdro. Najłatwiejszy sposób na zdobycie zielonych itemów, oczywiście otwieranie skrzynek, no bo ze skrzynki najgorszy przedmiot, jaki możemy dostać, no to właśnie w sumie zielony. No więc idziemy do kolejnej skrzynki i dostajemy, widzowie... A, tu nie ma skrzynki, ona jest u góry, dobra, nieważne. I dostajemy, słuchajcie, o, niebieski. No tak, czego mógłbym się innego spodziewać. Przy okazji nowa mycha podłączona i powiem wam, widzowie, że robi wrażenie. Serio, wygląda przepicko, zobaczymy, jak się będzie grało, ale powiem wam, że czuję, że już będzie koks. No i przy okazji zmiany myszki zmieniłem sobie też czułość myszy, no bo jak wiecie, zawsze miałem, widzowie, za dużą czułość, no to teraz sobie troszkę ją zmniejszyłem. Więc testujemy dzisiaj mychę, testujemy dzisiaj nową czułość i przy okazji robimy kozak challenge, więc odcinek będzie, myślę, całkiem niezły. Ehm, no, z pierwszego domku mamy tylko S M G K, chociaż czekaj, czy wy to widzicie? Tak, koło działka jest pompa, teraz ją do, do, dopiero teraz ją zobaczyłem. Przy okazji zbierzmy sobie jeszcze tutaj lodówę, u, cztery splesze, no lepiej być chyba nie mogło. Rzucamy splesze, bierzemy shotguna, no i jest ideolo. No wydaje mi się, że najlepszy możliwy zielony lód, jaki mogę dostać. Jeszcze tylko M K siedem i jesteśmy ustawieni na całą grę. Gdzie by tutaj polecić, słuchajcie? O, tam się ktoś nawala, dobra, lecimy w takim razie prosto na gości. Ta, widzę ich, słuchajcie. E, czy ja mu spadnę gdzieś koło głowy? Dobra, jednak nie. No to co, spadamy koło niego i zaraz mu daję laser. Siemano byku, ale że on tańczył chyba? Słuchajcie widzowie, tańczenie po fragu nie oddaje. No szybko karma wróciła. Wow, prawie dostałem, znaczy nie dostałem. Jest tutaj widzowie, daję mu bombę. No i szybki hedzik i nie ma to tamto. Trzeba było nie tańczyć, panie kapitanie. No chyba, że nie tańczył, no ale wydaje mi się, że <laughs> tańczył po tym, jak pokonał tego gościa. Przeładowujemy, leczymy się, no i lecimy oczywiście widzowie na kolejnych. O, mała potka z Afriko, a dzięki, zabiorę, zabiorę, bo no czemu nie, przyda się zawsze. Małych potek nigdy za wiele, że tak powiem, serio, to jest najlepsze leczenie. Potka wypita, droga obrana I gierka jest wygrywana, tak, dokładnie. Może jakaś snajpa? S M G. Dobra, no to gramy na dwa S M G-ki. Jeżeli tak tutaj daje gierka, no to bierzemy. Kolejna lodówa, cztery splesze. Dobra, to jednak nie gramy na dwa S M G, bo mamy milion spleszy. Czy ktoś mówił trzynaście spleszy w ekwipunku? Może jednak nie, weźmy chociaż trochę małych potek. Kierunek, słodkie skrzyżowania, chociaż tutaj wydaje mi się, że nie będzie raczej nikogo. No bo ten budynek jest rozwalony, na to by tak wyszło. Tu wygląda, jakby w ogóle ktoś się wywalił. Trzy wolne shotguny, cztery? Co jest grane? Jakby, co? Ktoś podobno jedzie na tyrolce, ale to tak chyba trochę za długo już mi pokazuje. Aha, no to widzowie, chyba pierwszy raz jesteś, jesteś, jestem świadkiem, wy może też, tyrolki, która się zawiesiła w środku drogi. Tak, no ciekawa sytuacja. Tyrolkuje tutaj ziomek, on wejdzie do środka, słuchajcie. Idzie tutaj, dostał bombę, mega laser, łocie, chłopie, ty no, bardzo szybko to poszło. Nowa myszka i od razu laser siedzi jak sto pięćdziesiąt, plus nowa czułość oczywiście. Tutaj też ktoś był, ogólnie stoi tutaj takie coś jak tir i powiem wam, że tego tira chętnie bym zabrał. Teraz na turniejach solo, jeżeli ktoś ma tira, no to jest totalnym szefem. Ludzie jeżdżą, widzowie, tirami na endgame'ach i rozjeżdżają wszystkie boksy. Ale czy ty możesz przestać? No co ja ci przeszkadzam? Nie wiem, serio. Nie no, nie wytrzymam, chłop siedzi na dronie i będzie mi nawalał w auto. Przyjeżdżał tu ziomek i zabrał mi tira, ale ja mu wybuchnę tego tira, jednak mu nie wybuchłem, trzydzieści dostał. Szybki daszek, wow, w boksie, ojej, przypał trochę. No, że tak powiem, lekką bombę dostałem, ale przynajmniej żyjemy. Czekajcie, jest tu, dobra, dostał bombę, pyk. Podmieniam ściankę, wbijam mu do boksa i jest tutaj, dwadzieścia siedem na biało. Mój daszek, moja podłoga, gdzie on jest? Panie, nie uciekaj pan ode mnie tyle, co jest grane? Podmieniam mu ścianę, daję mu bombę! Aha, no to fajnie się ktoś bawi. Gierka numer trzy, więc wyskakujemy z busa od razu. trzy, dwa, jeden i mamy, słuchajcie, Ghost Knighta. On się tak nazywał? Chyba tak, Ghost Knighta, więc szare przedmioty. To nie powinno być teoretycznie ciężkie, ale praktycznie to szare itemy jest znaleźć ciężej niż na przykład zielone. No bo zielone wypadają z każdej skrzynki, a szare musimy niestety znaleźć na ziemi. Czekaj, czy to jest coś fajnego i czy to jest pompa szara? Dobra, lecę nią od razu, bo... A, to nie jest pompa. To uczucie, kiedy zaznaczysz ammo do pompy, a okazuje się, że to nie jest pompa. Patrzcie, zielone, no nie mogę tego zabrać. O, jest szare, let's go. Tylko czemu to kałach? Ja bym chciał tego, widzowie, yy, shotguna jakiegoś. Niebieskie też niestety nie dla mnie. Niebieskie też niestety nie dla mnie. Ty, a może mam coś w namiocie ciekawego, szarego? O, i mam pompę szarą w namiocie, no właśnie tak coś mi się kojarzyło. No to mamy już shotguna oraz y, kałacha. Zawsze coś, tym można już powalczyć o wygraną. A czy to jest przypadkiem S M G? Oj tak, widzowie, czyli mamy S M G, shotguna, kałacha. To mi się podoba, to bardzo, bardzo dobrze. Chociaż wolałbym wymienić sobie kałacha na auga, a taktycznego shotguna na wolnego. No ale wiadomo, widzę, to nie jest jakiś koncert życzeń, co mamy, to mamy, no i tym gramy. Ej, chłop tam biegnie daleko, czemu ja akurat jestem na tyrolce?
dwadzieścia siedem biało ma. Biało dwadzieścia siedem. Biało dwadzieścia siedem. Dobra, schodzę z tej tyrolki i go pokonuję. Elo, byku, dobra, leży. Nie no, na tej tyrolce się nie da, bo przecież trzęsie się celownikiem jak sto pięćdziesiąt. Mamy pierwszego? No i elegancko. Zielony M K siedem, no żeby dało szary, no żeby dało szare. Chociaż szarego chyba nawet nie ma, więc yy, nie wiem, nieważne. Wolny shotgun, bardzo dziękuję, na pewno się przyda. Może ten ziomek miał szarego auga? Musimy to zobaczyć. No ten ziomek miał naprawdę ekwipunek, który robił wrażenie. Yy, dziesięć maców w nim miał, więc bardzo dużo. Ej, chłop do mnie nawala, skąd on bije? Jest za kaktusem, widzowie, bardzo mało ma. Hedzik szybki, no i po gościu. Jednak jeszcze nie po gościu, teraz już jest po gościu. Ej, co oni tak wszyscy nie mają prawie niczego? Patrzcie, on też miał tylko jeden item. No dobra, dwa, ale ten jeden, no ten jeden jest mi bardzo potrzebny, mianowicie oczywiście szary auk. Ekwipunek skompletowany, mamy wszystko najlepsze, teraz tylko wygrać grę. Łoj, oj, oj, ale dostałem bomby, ty. To jest jakiś totalny szef, mówiąc szczerze. Czy on nie wie, że ja właśnie zmieniłem pozycję? Ej, obczajcie to! Siemaneczko, byku, chyba właśnie padasz, chyba na pewno. Aha, i masz jeden H P. Ej, dobra zmyłka poszła, powiem wam szczerze. I elo! Mamy go, myk do lobby. Szybka zmyłka ze zmianą pozycji, nie wiedział, że przeszedłem. No i cyk laser od boku, no i elo. No więc mamy trzeciego, lecimy prosto do strefy. Bo strefę nam trochę wywaliło, to lepiej już do niej się wybrać chyba. Przez chwilę myślałem, że ktoś się odrodził, a to mój znacznik jest przecież, nieważne. Ziomek leci armatą, jest w ogóle szansa go trafić? O, trafiłem go, nice. Zawsze coś, jakieś tam dwadzieścia pięć wleciało. Ale że ktoś właśnie leci przede mną, no i co ja mam teraz najlepszego zrobić? Najpierw chyba pasowałoby wejść do strefy, co? Leci riftem, no to do zobaczenia później. Wylotka armatą i szukamy jakiegoś gościa. Chłop tu jest, widzowie, laseruje go. Ile to auto ma H P, ty, halo! O, chyba już nie ma H P, bo właśnie wybuchło. Dobra, nice. Aha, aha, fajny laser, spoko. Ja to mam pecha, zawsze mnie każdy z zaskoczenia laseruje. Wsiadam w brykę, zawijam stąd. Ej, chłop tu jest, widzowie, biega właśnie. Aha, zabrał moje auto. No to fajnie. Dziewięć osób do końca, a strefa jest naprawdę giga mała. Wygranie tej gry może nie być zbyt proste. Słuchajcie, chłop wie, że ja siedzę w krzaku, nie podoba mi się to zbyt. Laseruję go, dostał trzydzieści. Kolejny gościu tam biegnie, dwadzieścia siedem, let's go. Znowu trzydzieści dostał, ja cię kręcę, niezłe dymy. Ten, co stawia sto pancernych ścian w ogóle, patrzcie na to. Nie mamy strefy, chciałbym zabrać zrzut, yy, żeby wypadł mi z niego launchpad i lecimy launchpadem do strefki. Nie dało mi launchpada, tego to się akurat nie spodziewałem. O, ale ten gościu rozłożył launchpada, dobra, no to mamy launchpada. Szybki skok i byle żebym nie dostał, słuchajcie, w powietrzu. Mam się dobrze, zlatuję na dół i że tak to ujmę, po prostu sobie chilluję.
Podmienił mi ścianę skubany, co to było w ogóle? Dobry trik z tą heavy snipą, ale na szczęście, no nie wyszedł mu do końca. Yy, pokonali się widzowie na high groundzie, zostały tylko cztery osoby. Auto wybucha, rozwaliłem je tam, bang, poleciało, ale totalnie nic nie dało. Szybkie przejście do strefki, raz, dwa, trzy i jesteśmy w strefie. On musi tędy iść, słuchajcie, no nie ma innej opcji. No chłopie, wyjdź wreszcie, ja tutaj czekam ze S M G-iem, jest tu! Zero ma, ło, chłopie, na hita jest, wbija mu się do boksa. Nie no, bierz te pancerne ściany ode mnie, proszę. Nie no, tylko nie pancerne ściany, no to jest przecież przesada jakaś. Kolejną pancerną postawił, nie wytrzymam. Została mu tylko jedna niepancerna i jest to ten metal, więc podmieniam, jest mój, daję mu bombę, chłop ma zero. Okej, no teraz już nie ma nawet jak wyjść z tego miejsca, więc y, padnie raczej od strefy. No szanse, że ten gościu wyjdzie, są naprawdę zerowe. Znaczy, no ja go na pewno nie wypuszczę. Chwilkę sobie poczekamy, no i zaraz pompę mu damy. Trzymam ścianę, podmieniam, bomba. Aha, co jest grane? Dobra, daję mu ściankę jeszcze raz. Po prostu zrobię tak, żeby nie wyszedł z tego boksa, to chyba lepsza opcja. Jest tutaj, ło, co za gościu? Skubany jednak wyszedł, no jasny gwincior, zawiodłem trochę. Spadł na ziemię, mam go w boksie, daszek mu daję. Nie no, gdzie ten chłop jest? Laser leci, no ileż można dawać gościowi na biało, no. O, pokonali go, dobra, wreszcie widzowie, no ten ziomek naprawdę, on utrzymywał się tutaj przez sto pięćdziesiąt lat chyba. Trzy osoby do końca. Jeden gościu ma haki, ale zrzucam go. Aha, jednak go nie zrzucę, bo ma pancerny skybase, spoko. Dobrze wiedzieć, że nie masz z kim szans, bo robi pancernego skybase'a, tak, kozacko. Jest tu, widzowie, laseruję go, dostał trzydzieści. Prób-, próbuję wbić na H G, czy mi się to uda? Ujeny, zazdaszkowałem się. Walczę, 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 powinno się udać i mam H G, let's go! Tylko że zostało mi przy okazji zero matca, więc no, taka sytuacja. Aha, i dostałem kolapsa, nie! Trzecie miejsce. Słuchajcie, poziom tej gry był naprawdę giga mocny. Dawno nie miałem takich sposobów w meczu, serio. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, koniecznie subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco oraz go nie ominąć. Podsumowując, na myszce grało się naprawdę spoko i powiem wam szczerze, że na pewno zostanie ze mną na dłużej jako myszka po prostu, na której będę teraz grał. Jeszcze raz bardzo dziękuję wam za oglądanie, widzowie. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie. Bardzo wszystkim za to dziękuję. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Propozycje oczywiście dajcie na nie w komentarzu. Trzymajcie się, do następnego, piona!